Siemanko, witam w kolejnym filmie z Builder Simulatora, w którym dalej budujemy domy nieznanym ludziom, ale chyba nie za darmo. Nie wiem, nie zostałem poinformowany. Mam nadzieję, że nie. Także witajcie. W tym odcinku musimy zająć się ścianą nośną, zamontować nadproża i ułożyć strop. I może jeszcze będzie czekać jakaś niespodzianka, ale to dowiemy się dopiero po skończeniu tego etapu. Tymczasem zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale, aby wiedzieć o kolejnych filmach. Jeśli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, a jeśli się nie podoba, to nie. Ale możecie zostawić komentarz i napisać, co wam się nie podoba. Ja to biorę do siebie i postaram się poprawić. Więc zaczynamy zabawę. Dobra, pierwsze co? Ta zaprawa. O, już leci. O. O, i muszę się ruszać, super. Tylko stoję w miejscu i macham łopatą, która tak naprawdę jest szpadlem. Ale co się będziemy czepiać? Dobra, i cemencik. Otwórz worek i syp. O, i już. I srój, znowu jest zamknięty. To jest firma porządna. Używa cementu i zostawia zamknięty. O. Dobra, podstaw. Już ukończono. Syp. Dobra. Koniec. Wyłączaj te. I jedziemy do środka. Jedziemy? Pewnie, że jedziemy. Tylko tak. Gdzie te ściany nośne? To jest... Co to jest? Co ja mam z tym zrobić? Bo to jedyne, co jest zaznaczone, to góra. A kazali mi zrobić zaprawę? What? No co ja mam? Izolacja podłogi, siatkę, ściany działowe.
No ej, no ściany nośne, pustak. Ale, Wait. Płyta sufitowa, co to jest? Czy to jest to? What? Co oni mi każą zrobić? Aha, i to jest strop. Okej. Okej. Dobra, nieważne. Ja się nie znam, dobra. Ale nigdy nie widziałem, żeby ktoś tak jeszcze strop układał. W sensie jeszcze, żeby w ogóle ktoś w taki sposób układał strop. Ale komedia. Śmieszna ta gra. Bardzo zabawna. A i tu pewnie schody będą. I to jest właśnie ten moment, w którym mój mikrofon stwierdził, że nie będzie już nagrywał mojego głosu. Stwierdził, że się zbuntuje. Dlatego teraz chwilowo opowiem wam, co się będzie działo dalej. A sam filmik zostanie przyspieszony, żeby nie trwał 40 minut, <laughs> ponieważ dokładnie tyle zajęło mi skończenie tego kontraktu. Więc tak. Nigdzie w środku nie było przejścia. Dlatego stwierdziłem, że na zewnątrz trzeba rozłożyć rusztowanie. I po tym rusztowaniu będziemy sobie wnosić zaprawę, co nie jest oczywiście wyzwaniem, ponieważ tą zaprawę nosimy na kielni z całej taczki, który to patent opanowałem właśnie później w trakcie grania, że mogę zostawić taczkę pod betoniarką. I jedyne co, muszę schodzić na dół, żeby wylewać tą zaprawę do betoniarki. Nabierać jedną kielnię i wracać na górę. Do momentu, aż ta zaprawa się skończy w taczce. No i później z powrotem. Schodziłem na dół, zrzucałem zaprawę z betoniarki, nabierałem na kielnię i wchodziłem na górę. I tak do momentu, kiedy skończyły się poziomy, tak jakby pustaków, które mieliśmy układać.
No ciężka sprawa. Ogólnie wymagająca gra. Strasznie dużo czasu mi pożarła. Ale mam nadzieję, że będzie wam się przyjemnie oglądało. Także jeszcze raz zachęcam do zostawienia łapki w górę, jakiegoś komentarza, czy chcecie jakąś inną grę zobaczyć w moim wykonaniu, czy spoko są filmy, które są przyspieszone, chyba że wolicie, kiedy się odzywam. Także każde uwagi są mile widziane. No i oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, żeby wiedzieć, kiedy wychodzą kolejne filmy. Także miłego oglądania. Na razie.